Morale jest na tak niskim poziomie, jakim w życiu nie spodziewałbym się, że mógłbym coś takiego zobaczyć. Policjanci są zmuszani do wlepiania mandatów za maski, zwłaszcza że mamy tak duże zawirowania globalne w tym momencie, przemarsze wojsk, sytuacja jest bardzo napięta. Drodzy Państwo, jako przedstawiciel stowarzyszenia zrzeszające służby mundurowe chciałem powiedzieć, że segregacja sanitarna w armii jest od samego początku. Doprowadziło to do wyszczepienia żołnierzy w stopniu 85%. Jestem żołnierzem zawodowym 12 lat, 7 lat oficerem. Morale jest na tak niskim poziomie, jakim w życiu nie spodziewałbym się, że mógłbym coś takiego zobaczyć. Policjanci są zmuszani do wlepiania mandatów za maski pod groźbą kar dyscyplinarnych, bądź nawet są kierowani na komisje lekarskie i sprawdzani o zdolność, o przydatność do służby. Wszyscy mamy tego wszystkiego już dość. Dalsze takie ustawy, dalsze forsowanie ustaw segregacyjnych jest to świadoma destabilizacja sytuacji wewnętrznej w państwie polskim, wewnętrznej, zwłaszcza że mamy tak duże zawirowania globalne w tym momencie, przemarsze wojsk, sytuacja jest bardzo napięta, natomiast wygląda na to, że wszystkie te ustawy dążą do jednego, dodania rządzącym narzędzia do wprowadzenia stanu wyjątkowego, który może spowodować to, że te wszystkie nasze starania zostaną zniweczone w moment. Dlatego proszę, panie prezydencie, o opamiętanie się. Pan jest naszym zwierzchnikiem, zwierzchnikiem sił zbrojnych. Odmawia nam pan spotkania. Pisaliśmy do pana, tak jak tutaj koleżanka mówiła. Nie raczy pan nawet się z nami spotkać i wysłuchać tego, co mamy do powiedzenia. Jeszcze raz proszę o opamiętanie i wetowanie wszystkich ustaw, które wprowadzają segregację sanitarną, bo jest to destabilizacja wewnętrzna państwa polskiego. Dziękuję.